No, my się już żegnamy z Koreą. Jedziemy na lotnisko. Wszyscy w wspaniałych humorach, aczkolwiek trochę smutni, że już musimy wracać. Na koniec zaśpiewamy jeszcze naszym towarzyszom. Chodźmy na górę Pekdu. Pekdosanie Kadira. Jeśli spodobała wam się ta seria vlogów z Korei Północnej, to koniecznie zostawcie komentarz i zostawcie suba po kolejne odcinki prosto z KRLD, ponieważ to jeszcze nie koniec mojej przygody z Koreą. Mam zamiar tu wrócić i jeszcze nie raz. Pozdro z KRLD. Jesteśmy teraz na nowym lotnisku w Pjongjangu. Zostało ono otwarte bodajże w 2015 roku. Jest to bardzo ładne, lśniące lotnisko i także jest to najlepszy sposób, żeby wydostać się z Korei. Samolotem można dolecieć do Pekinu w około 1,5 godziny. Jest naprawdę o wiele szybszy sposób i przyjemniejszy niż pociąg powrotny do Pekinu. Dzisiaj wracamy samolotem z naszej wycieczki i zapraszam na specjalny odcinek, ponieważ po raz pierwszy będę leciał klasą biznes samolotem Air Koryo. Więc zapraszam, robimy check-in, pokażę wam, jak wygląda klasa biznes w koreańskich liniach lotniczych. Mamy okienko dla biznes klasy, tutaj Air Koryo, bardzo proszę. Bardzo proszę, biznes class. Jesteśmy już po kontroli celnej i idę teraz do Business Class Lounge. Ciekawe, czy działa, czy nie wpuszczą. O.
Did you like some eat or drink?
Coffee, please.
Coffee, espresso, with milk.
Hmm? A milk.
Americano.
Milk, please.
Americano, yes. Sit down, please.
Kawa naprawdę dobra. Tak? O, tu jest bufecik, są owocki. Jest rybka, ryż, sushi nawet, to jak mają Fujimoto. No i trochę kimchi, sałatki. Różne napoje, kawę zamówiłem. Jesteśmy teraz w Business Class Lounge tutaj na lotnisku w Pjongjangu. Jest wygodnie, fotele eleganckie. Morambong leci, czego chcieć więcej. Jest barek. Można zamówić sobie kawkę. Są jeszcze czekoladki. Jest sushi, są różne owocki. Można coś zjeść przed wylotem. No, bardzo elegancko.
Podoba mi się. No, tak można podróżować. Tak, no to zabieramy się do jedzenia. Spróbujmy kawy. Wygląda elegancko. Air Koryo, taka filiżanka piękna jest. Dobra ta kawa. To jest americana z mlekiem. Sushi też jest całkiem w porządku. Takie koreańskie sushi z szynką, z ogórkiem, z marchewką i chyba omletem. Szybko do toalety, no, już nas wołają. No rzeczywiście, łazienka elegancka, kosmetyki są. Na plus Air Koryo. Całe lotnisko już wsiadło. Przypomnieli sobie o nas. <laughs> Ostatnią chwilę. Ale nie no, biznes klasa to może, nie? Możemy sobie posiedzieć trochę dłużej na kawce. Czekają na nas, czekają. A to gdzieś indziej się idzie?
No już my z pilotami, bo już za nami tak tylko piloci idą.
A do autobusu chyba. Oni tam czekają w autobusie. <laughs> To wszyscy czekają na nas w autobusie. Welcome. Czekają na nas w autobusie.
I'm sorry, czekaliście, bo piliśmy kawę. Wiem, tylko... To ty? A to nie jest ten wielki Tupolew, to jest jakiś pośredni samolot.
Zapraszamy na pokład biznes klasy w Pjongjangu, Air Koryo.
Hello.
Hello.
你好。
1C. Dobrze.
Good morning, sir.
1C.
This is your seat.
Here.
Zobaczymy, chyba że przyjdę, się zamienimy.
你好。알겠습니다.
Też się na pokładzie samolotu, trochę inny niż zwykle. Mamy takie ładne poduszeczki złote, dużo miejsca na nogi. Fotele też dość spore. A tak w ogóle to dzisiejszy odcinek jest sponsorowany. Sponsorem klasy biznes w trakcie naszej wycieczki do KRLD jest Konrad z biura podróży World Travel. Dziękuję Ci, Konradzie, za to, że zaufałeś Pozdro z KRLD i pojechałeś ze mną do KRLD, a także za to, że możemy lecieć teraz biznes klasą do Pekinu.
Najlepszy operator do KRLD, Emil Truszkowski. Polecam.
Dostaliśmy ręczniczki.
You will have a pleasant journey on our flight. Thank you for your attention.
O. Dostaliśmy wodę z lodem. To ciągle coś przynosi. Tam się krząta.
Ladies and gentlemen, welcome to Air Koryo flight of Southern Korea. For the safety of the flight, please pay attention to observe the following safety regulations. Smoking is not allowed during the flight, and you are strongly requested to keep yourself seated during the fasten the belt sign is on. To fasten the seat belt, please insert the belt into the buckle and release, open the cover of the buckle and pull out the ring. The length of your seat belt is adjustable. It is prohibited to leave anything in the passage or near the emergency exit. You are not allowed to use your mobile phones, walkie-talkie, remote control talkie.
English?
But during the flight, except the critical phase, such as takeoff, climbing, descent, approach, landing, it is allowed to use portable computer, radio,
In Korea. Thank you. Coś magazyn. Korea.
electronic gate machine, and video camera.
To jest ulica Ryumyeong.
The oxygen mask will automatically are there.
Nowa ulica w Pjongjangu.
You should put on your own mask first.
Wróć. Wróć.
You can find the light climbers to have the lights on in the water. The dives with their children come directly inside the booth, and then should have their children on with their life vest and inflate out or passenger
Konrad zaczytuje się w lekturze na temat postępu idei Juche KRLD.
In case of emergency landing, you should untie your ties and put on high-heeled shoes first and take out all.
W KRLD wymyślono nawet łodzie solarne. Bardzo proszę.
Ladies and gentlemen,
No to lecimy do Pekinu. 1,5 godziny do stolicy Chin. Jestem bardzo ciekaw, co dostaniemy tutaj w samolocie w klasie biznes. Czy coś będzie? Może wersja biznes Kimburgera? Jest i stolik oczywiście. Wysuwany. Sobie rozłożyć. Dużo miejsca na nogi oczywiście. Wow, jaki tort. Panie. Spróbujmy tego pięknego torciku. O, wygląda ładnie. Czekoladowy. Próbujemy. Tort Air Koryo. O! Czekoladowy z takim mięciutkim nadzieniem w środku. W smaku chyba waniliowym. Dobre połączenie. Ta czekolada też jest w porządku. Dobry. Nie jest za słodki. Ja nie lubię takich bardzo słodkich tortów. Można się przesłodzić po prostu. Jest w sam raz, bym powiedział. No i z wyglądu też naprawdę ładnie to wygląda, się prezentuje. Te jakieś kuleczki takie srebrne są. Ta czekolada tak z góry polana. Elegancko. Konsystencja też ładna, nie rozlatuje się to ani nic takiego. Owocki też pięknie podane. Kiwi, pomarańcza i to jest chyba pomidorek.
Excuse me, it is not
O, okej. Piwko, orzeszki. Piwko dostaliśmy. Na zdrowie, czupę. Bardzo lubię koreańskie piwo. To nie jest Tedonga, to jest jakieś inne piwo. Tutaj z boku też jest podstawka na szklanki. Wygodne. Właśnie sobie zdałem sprawę, że nigdy nie leciałem jeszcze klasą biznes. To jest mój pierwszy raz klasą biznes w Korei Północnej. W północno-koreańskich liniach lotniczych. Takie rzeczy tylko w Korei. Sprawdźmy teraz, jak daleko fotele się rozkładają. Całkiem nieźle, można się rozłożyć.
Nie wiem, czy tam się coś zaświeciło. 실례지만, 커피 두 개 주세요. 함버거 있습니까? 햄버거 있습니까? 주세요? Chcesz hamburgera? Niestety nie są to business class burger, ale no, ja już kiedyś próbowałem. Legendarny hamburger z Air Koryo. Tak wygląda w środku. Co on tu ma? Kawał mięcha, trochę kapusty, jest ser nawet. Bardzo proszę. Trochę majonezu chyba. No i to tyle. A ser to taki tostowy ser. Taki cheeseburger. Tylko z małą ilością cheese. No i ta bułka jest strasznie sucha. A sam kotlet w środku jest w miarę okej, wydaje mi się. Tak to wygląda. W klasie biznes nie ma innego już posiłku, na to wygląda. Zostaliśmy uraczeni hamburgerem na koniec. Przed samym przylotem dostaliśmy jeszcze ręczniczki, żeby się tutaj wytrzeć. Dziękuję. Pani bardzo troskliwa jest.
O, thank you.
Thank you.
No teścik.
Dostaliśmy coś jeszcze. O, notesik Air Koryo. Ale super. Jestem teraz w toalecie w klasie biznes, tu z przodu samolotu. Tak to wygląda. Elegancko jest, pokażę wam. To jak, Konradzie, Air Koryo, pierwsze wrażenia, biznes klasa, polecasz?
Polecam. Punktualne, naprawdę dobre linie. Przyjemna obsługa, pyszna kawa, dobre jedzenie.
Tak.
Polecam.
Piękne stewardesy, ciastko też było dobre, toaleta bardzo czysta. No.
Hamburger smaczny.
Tak. Czego chcieć więcej od linii lotniczych? Ja nie wiem, czemu ludzie tak się śmieją i narzekają na Air Koryo. Jest totalnie w porządku.
I lecimy nowym samolotem zakupionym przez Air Koryo.
Tak. Ja im daję 5 gwiazdek w tych wszystkich rankingach. Bo czemu nie? Goodbye, thank you. Air Koryo? Wspaniała linie?
Ja im daję 5 gwiazdek. Bezpiecznie w Pekinie dolecieliśmy na miejscu. Dziękuję za oglądanie tego odcinka specjalnego z klasy biznes. To chyba jedyny na polskim YouTubie odcinek z klasy biznes północno-koreańskich linii lotniczych Air Koryo. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Stawcie komentarz, stawcie suba po kolejne odcinki prosto z KRLD. Dzięki i do zobaczenia. To już jest koniec mojej podróży po KRLD. Wracam do Japonii.